Szanowni kibice, przywitajmy obie drużyny. Drużyna gości Odra Nietków, drużyna gospodarzy oczywiście Syrena Zbąszynek. W dzisiejszym meczu sędzią głównym dzisiejszego spotkania pomiędzy naszą Syreną a Odrą Nietków jest Krystian Stepsinger. Asystują mu Radosław Pawlaczyk oraz Michał Pawlak. dwudziesta czwarta minuta meczu, sędzia ukarał czerwoną kartką zawodnika Odry. czterdziesta dziewiąta minuta meczu, Syrena Zbąszynek wychodzi na prowadzenie. Asysta Piotr Bimek, a głowę dokłada zawodnik z numerem siedemnastym Mikołaj Maciejewski.
No nie!
osiemdziesiąta siódma minuta meczu, podwyższamy prowadzenie do dwa do zera. El Profesor, czyli Piotrek Bimek, jedenasty metr, a więc jest dwa zero. Zdobywcą bramki jest zawodnik z numerem siódmym Piotr Bimek. Tak się bawi, wygrywa Syrena Zbąszynek. Jeszcze raz wielkie, wielkie brawa za dzisiejszy mecz, szanowni kibice.
Tak się bawi, tak
Poklaskajmy im, podziękujmy im za dzisiejszy mecz.